Bardzo istotny. Przyszedł w modlitwie do Boga. Przyszedł, by się do Niego modlić i mówi: Boże, potrzebuję Twojej pomocy. Bez Twojego Ducha Świętego nie dam rady. Bez Twojego prowadzenia nie dam rady. Bez Twojej obecności nie dam rady. Nie wiem, jaką podjąć decyzję. Jestem za głupi na to. Tak jak w życiu każdego z nas. Ale wtedy przyszło słowo do niego. Przyszło słowo mówiące: nie bój się, ja jestem z tobą. Tak jak jest ta wierność Bożemu Słowu. Bóg nie powołał nas, nie stanął na naszej drodze, żeby nas zostawić, ale żeby być z nami właśnie w tym momencie, żeby objawić swoją wielkość i swoją chwałę. Więc powiedział: okej, kończymy tą zabawę i zaniósł wiadomość. Lepiej zabieraj manatki i idź sobie. Bogu naszemu służyć będziemy i ja Bogu mojemu służyć będę, bo wiem, kim jestem, wiem, kim jest ten naród i wiem, do kogo należymy i mamy tożsamość związaną z Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba. I nikt, żaden gość nie będzie mówił i dyktował, jak mam żyć i postępować. Bo Bóg jest tym, którego wybraliśmy. Bo Bóg jest tym, który jest naszym Panem. Bo wiem, komu zaufałem. Bo wiem, że On może wszystko i dla Niego nie ma rzeczy niemożliwej.
Amen.
Co się stało? Nastąpiło totalna przemiana. W Jego słabości moc Boża mogła się objawić. I Bóg chce, żeby Boża moc się objawiała w naszym życiu. Ale to, czego potrzebujemy, to znaleźć równowagę między rzeczywistością a faktem, kim jesteśmy. To jest faktem. Jeżeli to nie jest faktem, mamy kłopot. To mamy kłopot. Będziemy jak faryzeusze, pełni złości, wkurzenia i walki i nic nam nie wyjdzie. I nie rozpoznamy Bożego Słowa. Ale kiedy przyjdziemy ze świadomością, kim jesteśmy i spojrzymy na Pana Jezusa Chrystusa, naszego Pana i ten przykład doskonały, to będziemy mieli wzór, jak mamy żyć i postępować. Bóg się w tym będzie objawiał. Dlatego Bogu nie zależy na naszym działaniu dla samego działania, ale zależy Mu na tym, żebyśmy zrozumieli, kim jesteśmy.